Dedykuję moje zwycięstwo nadobnej pannie Vivien.
Już się zaczęło. Będziemy musieli zaczekać na koniec walki.
Czarno to widzę. Zaraza.
Musimy mu pomóc. Musisz być cicho. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy.
A, biada rycerzowi! Cielska brzemię wyciągnął, żeby rozdarł, obalił od ziemi. Wiedźmin przeskoczył zaporę i rusza na potwora.
Za Toussaine! Za księżną!
Zważone są losy potwora na szalach wody surowych. Z szarleja życie ucieka, wiedźmin wnet skończy łowy. Wiedźmin czekał cierpliwie, aż wreszcie nadeszł. Zakręcił się jak fryga i przelał krew potwora. Poddano go Wiedźmin Szarleja, a potem na strach. Jada, poległ Szarlej, bez ale Wiedźminie, do walcz dzielnie, Do końca do skokinka cięcie, ostrze sięgnęło brzucha. Ryk się rozległ z Szarleja, kiedy huknęła jucha. Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, pokonał Szarleja! Spójrzcie, jak z bestii uchodzi życie!
Mistrzu Geralcie, czyń swoją powinność. Dokończ dzieła!
Niech się nie męczy.
Potwór zabity! Walka skończona! Cześć i chwała zwycięzcom!
Wybacz, nie jestem już tak sprawny jak za młodu.
Dzielnie walczyłeś. Dziękuję za pomoc. Guillaume?
Mało brakło, a chłopak byłby martwy.
Nic mi nie jest. Vivien?
Uśmiechnij się, jak przystało na bohatera, i milcz, bo ledwie mówisz. Właśnie tu idzie.
Geralt, muszę z tobą pomówić. Vivien.
Później porozmawiacie. W lazarecie.
Geralt, to było wspaniałe, oszałamiające.
Wasza miłość.
Mieliśmy znakomity pomysł, żeby po ciebie posłać. W istocie jesteśmy niezmiernie zadowoleni i bardzo, bardzo wam radzi.
Jestem zaiste zaszczycony.
Zajmijcie się naszym młodym bohaterem raz, raz. My porywamy Geralta na rozmowę. Długo czekaliśmy na twoje przybycie. Już traciliśmy nadzieję. A tu takie wejście.
Wasza miłość, Szarlej jest bardzo niebezpiecznym stworzeniem. Nawet dla rycerza w pełnej zbroi.
Nonsens. W Toussainte rycerze od zawsze szukali chwały w walce z bestiami. Guillaume zyskał kilka sińców i blizn w zamian za wieczną chwałę pogromcy potwora.
A co z publicznością? Gdyby Szarlej przedarł się na trybuny, doszłoby do masakry.
Geralt, mimo że doceniamy twoją niespodziewaną interwencję na arenie, przypominamy, że zostałeś wynajęty i jak się niebawem okaże, hojnie opłacony w związku ze zgoła innym zadaniem.
Wasza miłość, chciałbym porozmawiać o moim zleceniu.
Oczywiście, ale nie tutaj. Potrzebny nam będzie Damien, który prowadził śledztwo do twojego przybycia. Tylko gdzie on może być? Chodź, poszukamy go.